Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry. Arminius z tej strony. Słuchajcie, zakupiłem Star Realms i postanowiłem, że spróbuję pograć dzisiaj online. I poszukam jakiegoś gracza, który będzie mógł ze mną zagrać. Oj, coś tu skasowałem. Czekam na graczy. Ale chyba ten gracz, bo raz ze mną przegrał, ostatnio grałem, chyba nie będzie chciał teraz zagrać, więc zrobimy cancela i poszukamy chyba nowego gracza. Więc szukamy kogoś. Może się jakiś gracz trafi i będziemy mogli się zmierzyć z kimś na żywo. Jestem bardzo ciekawy, czy kogoś znajdziemy. Także, aha, może powiem o tym, że Star Realms, wersja papierowa, tak mówiłem, 40 zł około kosztuje. Natomiast ta wersja taka elektroniczna na Steamie kosztuje jedynie 18 zł. Więc słuchajcie, jeżeli jest możliwość za 18 zł pograć sobie na multiku, to moim zdaniem to jest super opcja. O, coś się tak przyblokowało. Nie bardzo rozumiem, co tu się dzieje. Ok. Więc może zaraz kogoś znajdzie. O! O, jest. Zobaczcie. Jest gracz. Gracz o imieniu Olok, więc cóż, my zaczynamy. Kupimy sobie jakiś tam statek za jeden złocisza i jedziemy z koksem. Czekamy na jego turę. Nie będę mógł teraz wam wszystkiego wytłumaczyć, co tu się dzieje tak do końca, bo widzicie, że gramy tury na czas, więc trzeba szybko myśleć. Dobry wybór. Więc zapraszam do wcześniejszych materiałów, gdzie troszeczkę tłumaczę o mechanice Star Realms, na czym ona polega. Także po prostu weźcie herbaty w dłoń, oglądajcie ten mecz i dobrze się bawcie. Zobaczcie, jak ta gra wygląda na multiku, kiedy gra się już nie z komputerem, ale z żywym graczem. I słuchajcie, za 18 zł taka rozrywka to jest naprawdę nieduży koszt, a można fajnie się pobawić. Tak więc polecam. A w przyszłości być może, jeżeli jakieś środowisko tutaj się wokół kanału zrobi, będzie można pomyśleć o lidze, o tym, żebyśmy sami drodzy widzowie, wy i ja, zorganizowali ligę i grali sobie na multiku właśnie w Star Realms. Fajną, prostą, ale jednocześnie głęboką strategicznie grę karcianą. Ale ładnie tutaj weszło. Grę karcianą, która no ma w sobie głębię strategiczną, jak ja to powtarzam, do znudzenia i jest naprawdę fajna. No i tematyka też taka, wiecie, science fiction, jakieś kurcze frakcje, strzelanie statkami, budowanie posterunków, baz kosmicznych. Sprawia, że ta gra po prostu jest fajna, ciekawa i można się przy niej dobrze bawić. Dobrze, czekamy, co przeciwnik zrobi. Musiał dwie karty wyrzucić, ale i tak dużo kasy ma, bo aż 7, więc może poszaleć. Ja bym Missile Mecha brał chyba, albo Battle Bloba, no sam nie wiem, kurczę. Za te 7 kasy naprawdę te trzy statki, każdy z nich jest dobry. A poszedł jednak w Gwiezdne Imperium, widzę. Nasz przeciwnik, no nie fajnie. Będzie mógł mi czyścić rękę. Co ja zrobię? Ja Missile Mecha wezmę, bo on może niszczyć bazy przeciwnikowi. Zezłomuję Explorera, zadam dwa obrażenia i czekam na turę gracza. Tak bym chciał trochę, kurczę, zainwestować też w jakieś leczonko, żeby po prostu móc tutaj się regenerować, bo to mi może pomóc jakoś dłużej się utrzymać i zbijać po prostu te punkty autorytetu przeciwnikowi. Mam nadzieję, że on w leczenie nie pójdzie, no bo trochę by to było dla mnie nieprzyjemne, bo wtedy bym trudniej miał po prostu, żeby go pokonać. No ale dobra, zobaczmy, co on zrobi, bo na razie widzę, że ma 7 kasy. I co kupi? Kupi, kurczę, szkoda, bo ten statek na nim by mi też zależało, żeby go mieć. No ale trudno. Kupimy coś innego. Zaraz zobaczymy. No, przeciwniku. Okej, skrapu, okej, zezłomował sobie Explorera jednego. Pytanie, czy drugiego też zezłomuje, żeby zadać mi kolejne dwa obrażenia. Może tak zrobi. Tak jest. Okej. Czyli łącznie 4 obrażenia mi zadał. Co możemy zrobić? Weźmiemy sobie posterunek, żeby jakoś się bronić. Zezłomujemy sobie Explorera, zadamy 7 obrażeń i oddajemy kolejkę. Tak więc ja tutaj, wiecie, szybko podejmuję decyzję, bo na swoim koncie w Star Realms mam partii już grubo ponad 100, więc mniej więcej wiem, co robić. Ale wiecie, na multiku można spotkać gracza, który no naprawdę będzie wymiatał. Na razie nie czuję się super pewny mojej pozycji. Patrol mecha weźmiemy. Zezłomujemy Explorera. No i liczymy na to, że przeciwnik nie będzie miał super kombosów.
O, teraz jak te trzy karty nam fajnie wejdą, jeżeli nam nic tutaj nie wyrzuci, przeciwnik nie będzie nam kazał wyrzucić kart swoimi imperialnymi żółtymi kartami, no to ten kombos będzie fajny. Oby tak się stało. Tak, tak się stanie, super. Na razie widzę, że sytuacja jest całkiem bezpieczna, więc czekamy, co kupi. No supply bota tylko może kupić tego tutaj, zobaczcie, czerwonego, który daje kasę, możliwość złomowania i atak ewentualnie, kiedy zdolność sojuszu się odpali. Tak więc okej. Jeszcze tutaj złomował sobie Explorera przeciwnik, żeby nas tutaj trochę pognębić. I czekamy. No, oddaj panie kolejkę, po co ci to? Po co przedłużasz? Po co przedłużać? Można od razu kolejkę oddać i ja będę mógł działać, bo bardzo chcę, żeby ten kombo z tych żółtych kart, czyli Gwiezdnego Imperium, ładnie tutaj wszedł. Ale przeciwnik coś, kurczę, nie rozumiem. O, w końcu zagrał. Zastanowił się. No i dobra, mamy niezły kombos. Mamy tylko dwa kasy, więc Explorera sobie kupimy i zejdziemy tutaj kartami i czekamy. Na razie sytuacja jest całkiem spoko dla nas. Zobaczcie, on dwie karty musi wyrzucić z ręki, bo tak mu tu niegrzecznie zrobiłem, <laughs> niemiło. Mam nadzieję, że nie będzie miał regeneracji, to może uda się go w następnej kolejce pokonać. A nie ma regeneracji. No to świetnie się składa. Ma dużo kasy oczywiście, ale kurczę, regeneracji nie ma, więc teraz może nam się uda go pokonać. Byłoby super. Ja bym na jego miejscu brał, kurczę, albo Battle Bloba, albo ten posterunek. Ten posterunek, czyli Mech World. Bo ten świat mechów jest zarąbisty właśnie, bo on boostuje się z każdym kolorem. Dokładnie tak. I odpala zdolność sojuszu. W każdej karcie, z każdego koloru. Czyli z każdej frakcji. Dobra. My mamy już 4 ataku. On nie ma bazy, więc chyba wygramy to, słuchajcie. Bo weźmiemy sobie atak. Tak jest. I zwycięstwo. Pięknie. Tak więc drugi mój mecz na multiku i okazało się, że zwyciężyłem. Fajnie się grało. Słuchajcie, to taki krótki materiał zajawkowy tutaj na wieczór. Nie mogę też za długo też gadać, żeby nikogo nie pobudzić. W każdym razie mam nadzieję, że Wam się podobało. Zachęcam do wydania groszowych pieniędzy, no 18 zł. To niedużo, myślę. I pobawienia się w Star Realms na multi. Tak więc do zobaczenia w następnym materiale. Hej!